W świat chrześcijański skierowało dzieje naszego państwa na nowe tory. Otwierało przed całym społeczeństwem bogactwo duchowe i kulturalne, jakie niosła ze sobą wiara chrześcijańska. Historia pokazuje, że świat pogański, w którym wcześniej funkcjonował Mieszko I, był skazany na zagładę. Przyjęcie chrześcijaństwa uratowało państwo i dało mu fundamenty do budowania swej tożsamości oraz przyszłości. Chrzest Mieszka to najpiękniejsza rzecz, jaka się przydarzyła Polsce, a z wynikłego z niej dobra korzystali nasi przodkowie. Więc i my czerpmy z niej siły do budowania silnej, suwerennej i sprawiedliwej ojczyzny, Chrystusowej ojczyzny.
Łaskę wiary, za Twoje wejście w dzieje każdego z nas i naszej Ojczyzny, za łaskę, która nam nieustannie towarzyszy. Jezu Chryste, Synu Boży, Ty jesteś Panem i Zbawicielem każdego z nas. Pragniemy i prosimy, abyś kierował całym naszym życiem, osobistym, rodzinnym i społecznym.
Wstawiennictwo Boga Rodzicy z Jasnej Góry i z wszystkich jej sanktuariów na ziemi polskiej. Przez pamięć świętego Wojciecha, który zginął dla Chrystusa nad Bałtykiem. Przez pamięć świętego Stanisława, który legł pod mieczem królewskim na skałce. Proszę Was.